Drodzy widzowie, zapraszam Was na czytanie tygodniowe dla Trygonu Powietrza. Zobaczymy, co tutaj w energiach nam się pokaże dla Trygonu Powietrza. Serdecznie Was witam. No tu jest już następny znak, który ma kwestie domowe. Sama karta wypadła. Bliźnięta od 26 maja do 1 czerwca. Co Wam przyniosą tego tygodnia energię dla naszych bliźniąt? Dla naszych bliźniąt. Powiem tak, Wy tutaj, to już jest kolejny znak, ja nie wiem, co się dzieje w tych rodzinach, ale Wy tutaj szukacie rozwiązania przy jakichś sprawach rodzinnych. Tutaj mi się bardzo mocno pokazuje dom rodzinny i Wy tutaj faktycznie rozwiązujecie, tak, znajdujecie rozwiązanie. Co zrobić, żeby na przykład się przeprowadzić lub żeby rozwiązać pewne kwestie przy domu rodzinnym. I tutaj jest taka sytuacja, gdzie macie dużo tego wyboru, o ile te wybory nie są iluzją, bo tutaj mi się pokazuje, że tworzycie coś z drugą osobą, z którą jesteście emocjonalnie powiązani i przy tej dwójce kielichów i tej szóstce kielichów może to być jakaś kwestia taka karmiczna albo bardzo z generacji, coś, co jest podawane z generacji na generację, powiem tak. I tutaj jest, pomimo wszystko, że niby oddalacie się z rozwiązaniem dla Was, to jest Wam trudno przetransformować, pomimo to, że tutaj jest taki pozytyw, ale tutaj jest Wam trudno przetransformować coś, co sprawia dla Was przeciążenie. I ja tutaj widzę, że Wy tutaj już osiągnęliście takiego limitu i teraz się może ta sytuacja tylko polepszyć. Tylko że tutaj jest uniemożliwiona transformacja czegoś, co Tutaj coś powoduje, że wy się bardzo zastanawiacie nad tym, ile wysiłku wy musicie w coś włożyć, żeby osiągnąć jakiś rezultat. I zastanawiam się, czy nie ma to nic wspólnego z tą iluzją tutaj. I ta iluzja faktycznie może dotyczyć tej drugiej osoby, która tutaj koło was stoi, tej osoby, która dzieli z wami te uczucia. Zobaczymy, w jaką stronę to pójdzie, tutaj dopytamy. Tutaj jest jakieś takie, powiem tak, wy oczekujecie tutaj na osobę, która przez swoje działania umożliwi wam jakiś profit, jakiś zysk. Tylko wy tutaj się bardzo nad tym zastanawiacie, bo ta osoba, która się tym zajmuje, ona jest takim, no my to w tej talii nazywamy posłańcem nieszczęścia, nie? To jest taki psotnik, on tutaj przychodzi z jakimiś regułami, nakazami i tutaj on się nieraz wymądrza i wy tak siedzicie tutaj w domu i czekacie, aż to się troszeczkę rozwiąże, nie? Wy tak naprawdę macie może nadzieję, że ta osoba coś zmieni w tych działaniach. Ja tutaj dopytam jeszcze, tak mi się bardzo nasuwają jeszcze dwie karty, nie? Jesteście już którymś znakiem z kolei, który bardzo mocno to wszystko przeżywa. Was to wyczerpuje energetycznie, przez co potrzebujecie troszeczkę odpoczynku. Mi się tutaj pokazuje taka krótka, trwała choroba, ale to mi się pokazuje właśnie przy współpracy lub przy kontrakcie. Nie wiem, czy to jest czysto uczuciowe, czy to jest taki kontrakt w pracy z kimś, z kim się tutaj łączycie uczuciami, ale z drugiej strony to jest sytuacja, która mi się pokazuje przy domu rodzinnym, więc ja nie wiem, czy ten pan tutaj jest... Wy tutaj coś tworzycie przy tym domu rodzinnym i ten posłaniec, tutaj jeszcze raz się pokazuje ten dom. To znaczy, że wy tutaj załatwiacie jakieś sprawy urzędowe, przy których potrzebujecie tego pana. No i on wam tutaj troszeczkę psoci, bo to... No, on wam tutaj robi jakieś obiecanki i to was wyczerpuje i wy o tym wiecie, jesteście tego świadomi. Kochana bliźnięta, bardzo wam dziękuję za to czytanko. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy.
I że sobie poradzicie z tymi trudnościami, które Was tutaj tak wyczerpują. Powodzenia, kochane bliźnięta. Przechodzimy do następnego znaku. Przechodzimy do znaku wagi. Co u naszych wag od 26 maja do 1 czerwca? Co dla naszych wag? No, tutaj dobrze przytasujemy, bo powiem, że są trudne energie. Wiele znaków się właśnie boryka z takimi kwestiami jakimiś rodzinnymi, różne takie no, trudne energie. Oj, oj, oj. Wagi. Co wy tutaj macie na ten tydzień? Już z góry tutaj się wszystko przewraca, obraca i karty swoją drogą tutaj fruwają, więc tutaj będzie trudno opanować energię. Ile my tutaj już mamy kart? Ja tutaj wykładam i wykładam i jeszcze jedną. No powiem Wam tak, że tego tygodnia to Wy tutaj macie zaostrzone <laughs> działania. Ja Wam powiem dlaczego. Tutaj jest jakaś sytuacja, która wymaga działania pewnymi zasadami, pewnymi regułami i to jest coś, czego nie można ominąć. To Was tutaj blokuje, żeby przejść do następnego etapu. I pokazuje mi się tutaj, ja tutaj nie widzę połączenia tych dwóch kart razem, tylko pokazuje mi się tutaj pan taki złośliwy, ognisty, który lubi balować. I on tutaj ma takie działanie, on by tutaj chciał przezwyciężyć sytuację, która była trudna i bardzo obciążająca. I mi się wydaje, że on tutaj Wam troszeczkę utrudnia tą kwestię i Wy tutaj też się, powiem tak, Wy tutaj odpowiadacie mu taką samą energią, ponieważ widzę tutaj króla buław i Wy się zmieniacie tutaj w królową buław albo na odwrót, ale Wy tutaj stawiacie czoło komuś taką samą energią, jaką on do Was przychodzi, żeby tutaj uzyskać, tylko ja Was tak troszeczkę ostrzegam, bo jeżeli to nie Wy jesteście królem buław, tylko to Wy jesteście tą królową buław, to może oznaczyć, że on tutaj osiągnie zwycięstwo w jakiejś sytuacji.
I to może być sytuacja, która Was bardzo przeciążała, więc tutaj uważajcie, żeby była taka równowaga, ale ja widzę, że Wy tutaj reagujecie na te jego działania, bo też ta Wasza postać się obraca, co znaczy, że Wy tutaj już nie będziecie tacy mili i tak dalej, tylko Wy tutaj będziecie reagować na te jego działania. To nie będzie tak, że on tutaj będzie sobie mógł w taki swój hulaszczy sposób działać po swojemu, chociaż przy nim się to jego 5 minut zwycięstwa pokazuje, więc ja się zastanawiam, co tutaj się dzieje, ale dopytamy. Bo ja widzę w czytaniach miłosnych też są tak dziwne energie mężczyzn, że ja nie wiem, co się dzieje. Uj, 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 tutaj jest transformacja. Ten pan jakby w końcu zakończył to swoje hulanie i w końcu tutaj przeszedł do działania, które pozwoli na zwycięstwo. Przypuszczam, że to będzie przy tych sprawach, które wy tutaj próbujecie załatwić. Zobaczymy, co tutaj się jeszcze pokazuje. Tak, on tutaj ma nadzieję, że zakończając ten swój specyficzny styl życia, czy chwileczkę zaprzestając, bo to może być takie okresowe, bo ja widzę, że on sobie tutaj lubi wypić, pohulać i przez to jego działanie utrudnia się tutaj załatwienie pewnych kwestii i on tutaj ma faktycznie nadzieję. I na co on ma tą nadzieję? Zaraz zobaczymy. On ma nadzieję, że tutaj będzie zwycięstwo. To zwycięstwo jest przy domu i wydaje mi się, że to jest coś, co wy załatwiacie przy domu i potrzebujecie tutaj tego pana, żeby tutaj ogarnąć system. I to jest utrudniane przez to, że ten człowiek nie dotrzymuje słowa, on tutaj ma więcej zabawy, bardziej myśli o zabawie niż o pracy i ja widzę, że on to próbuje zakończyć, że on ma nadzieję, że to doprowadzi do sytuacji, gdzie przezwyciężycie te kłopoty. Kochane wagi, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że wszystko się dla Was dobrze zakończy. I przechodzimy do następnego znaku zodiaku. Teraz przechodzimy do wodnika. Co u naszych wodników na tydzień od 26 maja do 1 czerwca? Co dla naszych wodników od 26 maja do 1 czerwca dla wodnika? No, wodnik tutaj wychodzi z bardzo taką, z dobrymi zamiarami. Powiem tak, wodnik tutaj wychodzi z dobrymi zamiarami, bo ja ostatnio widzę, że te nasze wodniki no nieraz są takie troszeczkę apodyktyczne, z wami nie zawsze jest łatwo. Co dla naszych wodników? Ajajajajaj, no. Drogie wodniki.
No i sama się tutaj karta obróciła, więc ją wyciągniemy. Powiem tak. Wy tutaj jesteście, czy próbujecie być tą czułą osobą i takim dobrym ojcem, partnerem, małżonkiem i tak dalej. Tylko że wy tutaj jesteście z czegoś bardzo niezadowoleni. Albo bardzo niezadowolone, bo to może też dotyczyć albo kobiety w męskiej energii. To też może, ja to tutaj tak widzę, że tutaj wy jesteście niezadowoleni. I to może prowadzić do takich troszeczkę awantur i arogancji, bo tutaj jest taka postać, która siedzi, się troszeczkę tak opiła, ojadła i mówi: słuchaj, ja tu jestem i ja nie mam zamiaru ustąpić. To może prowadzić do jakichś takich lekkich awantur i wy sami się z tym niedobrze czujecie. To tutaj wam... To jest taka porażka psychiczna. Was to męczy, bo tutaj jest dużo niewiadomych, ale też są tutaj bardzo mocno wasze uczucia i emocje powodują, kochane wodniki, że wy tutaj tak troszeczkę popadacie w taki stan umysłu, który jest nie bardzo zdrowy. I to dotyczy jakiejś sytuacji, w której próbujecie przejść na następny etap i próbujecie połączyć szanse, bo tutaj mi wypadła karta, która mówi, że w sytuacji, w której jesteście teraz, to jest tak, jakby było niemożliwe, żeby połączyć, bo słońce jest bardzo dobrą kartą, tylko że ja odnoszę takie wrażenie, że wy tutaj wszystkich tych buław nie potraficie utrzymać razem. To jest tak, jakbyście nie mogli połączyć swoich nowych planów, czy nowej sytuacji takiej, do której dążyliście, rodzinnej, nie możecie tego połączyć na przykład z dziećmi. Bo to dziecko mi się tutaj bardzo centralnie pokazuje i to jest tak, jakbyście nie mogli połączyć swoich obowiązków zawodowych z życiem rodzinnym, bo to dziecko tutaj no, was potrzebuje i tu jest niemożliwe połączenia tego, na przykład, daję taki przykład, że jeździcie w delegację i że Próbujecie tutaj chwycić nowe szanse. Tutaj zdobywacie jakieś takie, powiedzmy, szkolenia, nauki i tak dalej. I to dziecko tutaj pośrodku, no nie możecie połączyć tego życia zawodowego z życiem rodzinnym, gdzie wasze dzieci was też potrzebują. To tutaj mi się to tak bardzo mocno odczuwam w takiej sferze. Bo was to tutaj bardzo martwi. Bo tu są takie uczucia, typowe takie uczucia na polu rodzinnym, nie? Księżyc też odzwierciedla matkę i tutaj mogą być problemy właśnie zawody, że mama ma za mało czasu dla dzieci, dlatego że wykonuje jakąś pracę, próbuje zdobyć jakieś nowe szkolenie i tak dalej. To mogą być kwestie bardzo rozległe oczywiście, ponieważ jest was dużo na czytaniach ogólnych. No i tutaj jest wyraźna mowa. Was tutaj stresuje to, że nie możecie czegoś przetransformować. Nie możecie czegoś zakończyć, co powoduje właśnie tą stresową sytuację bardzo. Zobaczmy tutaj, w którą stronę to idzie. No mi tutaj to tak troszeczkę wygląda, jakby tutaj przeszkadzała wam pewna osoba. I ja się zastanawiam, czy to nie ma, to może mieć wspólnego albo z rozwodem, albo z mężczyzną, który wam tutaj, który wam bardzo blokuje wasze plany. Tutaj jest taka postać główna, która uniemożliwia zakończenie czegoś i on tutaj przy tym używa, to jest taka sprawa, która jest w sądzie albo w jakimś urzędzie i on tutaj ma wsparcie, przez co wam to tutaj normalnie, wy jesteście przez to bardzo zestresowane. I to wam też komplikuje wasze życie rodzinne i połączenie z waszymi dziećmi. Kochane wodniki, bardzo wam dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że wszystko się poukłada. I tutaj kończymy trygon powietrza na tygodniówkę. Serdecznie Wam dziękuję za obecność na moim kanale, za wszelkie lajki i subskrypcje. Będę się bardzo, bardzo cieszyła każdym śladem, który po sobie zostawicie, jako wymiana energii. Życzę Wam dużo pomyślności i fantastycznego tygodnia pomimo trudnych energii. Pa, pa!